Mamy tu zdjęcie człowieka Moskwy w Warszawie Donalda Tuska. Jestem na tak. Tak premier Donald Tusk odpowiada na propozycję prezydenta Rafała Trzaskowskiego, aby wypłacać 800+ tylko tym migrantom, również Ukraińcom, którzy mieszkają, pracują i płacą podatki w Polsce. Jaka jest wasza wiarygodność? Dziś poruszacie wszystkie narzędzia waszej propagandy, żeby zaatakować Karola Nawrockiego za chęć realizacji propozycji programowej waszego kandydata na prezydenta. I 500+ to program demograficzny. Chcemy, żeby Polaków było coraz więcej. Tak był reklamowany ten program. I prywatnie ja jako Dariusz Matecki uważam, że 800+ to program, który powinien wspierać wzrost demograficzny naszego narodu, Polaków. I Donald Tusk jako człowiek, no, podobno mający super układy w Brukseli, powinien ściągnąć finansowanie tego programu dla Ukraińców, dla obcego narodu wprost z budżetu Unii Europejskiej, a nie budżetu państwa polskiego. I 280 dni temu złożyliśmy jako Klub Prawa i Sprawiedliwości projekt ustawy o karaniu za banderyzm i za kłamstwo wołyńskie. Ustawa trafiła do sejmowej zamrażarki, której miało nie być. Pytanie do pana marszałka.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Gdzie jest ta ustawa? Czy rząd Tuska naprawdę dalej chce ścigać ministra Wosia za dofinansowanie oprogramowania do wyłapywania rosyjskich szpiegów, w tym Pablo Rubcowa, którego oddaliście za darmo Putinowi? ABW wykorzystujecie do walki z opozycją, podczas gdy w całym kraju wybuchają tajemnicze pożary. Nie spieszcie się, w kolejce się będziecie ustawiać. A codziennie zatrzymywani są nielegalni migranci z kierunku rosyjsko-białoruskiego, których nie potraficie w żaden sposób zweryfikować. Wokół rządu znowu pojawiają się ludzie po szkołach KGB. A Tusk rękami Bodnara, zamiast bezwzględnie walczyć z przemytnikami ludzi, powołał zespół do ścigania polskich żołnierzy. Głosowaliście przeciwko zaporze na granicy, a decyzję w sprawie zakupów uzbrojenia chcecie oddać Berlinowi i Brukseli. Ten rząd nie radzi sobie z zapewnieniem bezpieczeństwa Polakom.